Stwierdzenie sipiory studzienki zumbą stoją.
Jak najbardziej. Taniec to zdrowie, taniec to radość, taniec to życie.
Dlaczego? Skąd w ogóle ten pomysł? Jak to się zaczęło?
Żeby odciągnąć dzieci, młodzież od komputerów, żeby zaszczepić zdrowy tryb życia, no ale przez taniec można też zyskać wiele. Znaczy to się zrodziło, gdy potrzebowałam atrakcji na kolejny festyn, więc coś nowego chcieliśmy. Wtedy zumba wchodziła dopiero, że tak powiem, na rynek polski. Przez przypadek się dowiedziałam o jednym z najlepszych instruktorów w kraju, czego się bałam, bo to, umówmy się szczerze, nasza miejscowość jest bardzo mała, ale przyjechał. Przyjechał na dzień dobry pokazać swoje umiejętności, a później się zgodził prowadzić naszą grupę.
A ile to już tak trwa? Ile to już spotkań było?
No, spotkań trudno mi określić, ale to trwa już dwa i pół roku, więc teraz trzeci rok już będzie w lipcu, więc utrzymujemy się. Grupa jest około dwudziestu do dwudziestu pięciu osób. Zdarza się, że przyjeżdża do ośmiu osób. Oczywiście wtedy są negocjacje, prośby, groźby, kary <laughs> i tak dalej. Oczywiście w żartach to, ale przyjeżdża. Przyjeżdża, bo ma sentyment do nas, ma sentyment do tego, co nasze stowarzyszenie robi dla innych poprzez zbiórki charytatywne i tak dalej, więc też się włącza w te akcje, więc to jest taka nasza wspólna super zabawa i współpraca przede wszystkim.
Te osoby, które tam przychodzą u was na te zajęcia, to są przeważnie dziewczyny, też są chłopacy. Jak to wygląda wiekowo?
To znaczy wiekowo to jest e, powiedzmy od pięciu lat do osiemdziesięciu pięciu, a nawet do stu pięciu. Tak naprawdę to są osoby, to są matki, babcie, nasze dzieci, wnuki, to, to naprawdę wiekowo to jest różnie. E, chłopacy też przychodzą, chociaż rzadko, bo to jeszcze się tak nie wrodziło, że to jest takie fajne. Aczkolwiek w naszej grupie młodzieżowej są chłopcy.
A dzisiaj Kcynia, to co chcecie to przeszczepić też na grunt tutaj miasta?
Kcynia miała już zumbę, prowadzili inni instruktorzy, ale chciałam pokazać, że jeden z najlepszych instruktorów w kraju potrafi przyjeżdżać także do naszych małych miejscowości, nie tylko Sipiory, Studzienki, ale także jako nasz przyjaciel, bo możemy pana Pawła nazwać takim wspaniałym przyjacielem naszego stowarzyszenia, przyjeżdża też do miejscowości, z którymi my współpracujemy.
Dzisiaj Kcynia. A następne już są plany odnośnie spotkań?
Oczywiście, następne będzie Ludwikowo dwudziestego piątego czerwca. Później szesnastego lipca na ósmym festynie rodzinnym w Sipiorach właśnie razem z nami wystąpi Pawła kolega Ryszard Goldplin, gdzie naprawdę będzie zupełnie inny typ tańca pokazany, ale też zumba. Więc to wszystko będziemy ciągnąć, mam nadzieję, że bardzo długo.
Ta zumba, co pani dała na dzień dzisiejszy?
Zdrowie. Ja jestem osobą niepełnosprawną, na drugiej grupie inwalidzkiej. Często słyszę pytania, dlaczego tańczysz, nie możesz, twój kręgosłup tego nie wytrzymuje. Nieprawda. Dzięki zumbie, dzięki ruchom, które tutaj są, czujemy się zdrowsi. Oczywiście nikt nas nie zmusza do tego, żeby wykonywać jakieś figury, które sprawiają nam trudność, ale dzięki temu czujemy, że żyjemy, ruszamy się cały czas, więc przede wszystkim zdrowie, radość. A zumba jest takim rodzajem tańca, gdzie wszystkie problemy codziennego dnia znikają. Wszystkie na, całe napięcie, całe napięcie wszystko znika, więc naprawdę ktoś ma problemy, przychodzi i robi wow. <laughs>
Można powiedzieć, że zumba jest dla każdego?
Zumba jest dla każdego, zdecydowanie dla każdego. Mój mąż się śmieje dla matek, żon i kochanek, dla księży, zakonnic, wszyscy. Naprawdę, gdy byłam na maratonie, była babcia, osiemdziesiąt lat i do mnie mówi, wie pani co, ja wiem, że żyję. Także naprawdę polecamy zumbę wszystkim.
Bo to jest przede wszystkim dobra zabawa.
Na ile w tym jest sportu, a na ile jest typowo zabawy tanecznej?
To jest różnie. Tutaj zależy to też in, od instruktora. U Pawła bardzo dużo jest tańca latynoamerykańskiego, ale też są rozciągania. No każdy ruch sprawia to, że my jesteśmy bardziej rozciągnięci. Oczywiście po pierwszych zajęciach nie, ale tak po roku to już widać, że możemy się nachylić, dotknąć podłogi, tak? Jeżeli ktoś miał z tym problemy. A jeżeli chodzi o to, na ile procent sport, na ile taniec, trudno mi powiedzieć, bo to zależy, tak jak powiedziałam wcześniej, to od instruktora.
Mówimy, że każdy może, ale to też chodzi o osoby, które nie mają w ogóle poczucia rytmu.
Da. <laughs> Mój syn nie ma poczucia rytmu, chodził na zumbę, ale wie pan co, po dwóch miesiącach widziałam, że mu salsa zaczyna wychodzić, ale to jest ten przykład mojego syna, ale ja widzę osoby, które tutaj przychodzą, one się świetnie bawią, one nie muszą utrzymywać rytmu, one nie muszą, nie wiem, dobrze znać choreografię układu. Ważne, że się świetnie bawią. Naprawdę tu nie chodzi o to, żebym ja umiała tańczyć albo pan. Ważne, żebyśmy poszli razem i zaczęli się świetnie bawić tańcem. Ja na temat zumby bym mogła bardzo, bardzo dużo mówić, tym bardziej mówię, jako osoba niepełnosprawna polecam wszystkim zumbę, bo naprawdę to jest zdrowie, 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 a przede wszystkim bardzo dobra zabawa. Nikt nas do niczego nie zmusza. Jeżeli coś mnie boli, siadam, odpoczywam, tak? Ale przede wszystkim to jest zdrowie, ruch i nie musimy siedzieć przy komputerze. Przede wszystkim zachęcam dzieci, młodzież, a nie komputer, tylko zumba, taniec.
Pan Paweł Milhausen jest tutaj taką, powiedzmy, wojewódzką gwiazdą, odnosi sukcesy liczne w tańcu w zumbie. Jest licencjonowanym instruktorem, ale też instruktorem tańca towarzyskiego i mistrzem okręgu kujawsko-pomorskiego w tańcach latynoamerykańskich, także nie byle kto nas odwiedza.
Zumba, bo lubię tańczyć, lubię ruch, a przede wszystkim jestem prekursorem zdrowego stylu życia, zdrowego odżywiania. Lubię sport, biegam w międzyczasie, fitness, no a zumba to taki dodatek.
Pierwszy raz?
Nie, po raz kolejny. Wcześniej był maraton fitnessu, teraz jest maraton zumby.
No ja, y, ja jestem za takimi imprezami, bo ja sama chodzę co tydzień na zumbę, także ja uwielbiam to. Przed tymi zajęciami byłam już godzinę na zumbie w Sipiorach właśnie z Pawłem i przyjechaliśmy tutaj. Po prostu jak zaczęłam chodzić, to muszę powiedzieć, że ja się zakochałam w tym. To po prostu daje mi takiej energii i no po prostu ja to bardzo lubię. Ja chodzę z córką. Będę chodziła. Póki będzie, to będę chodziła.
Myślę, że trzeba promować zumbę w naszej gminie. Od dłuższego czasu w Sipiorach ta zumba się odbywa. Nie ukrywam, że również chodziłam, a ze względu na kręgosłup no jest trochę dla mnie uciążliwe. Wolę rower, ale z ciekawości trochę, żeby potańczyć, przyjechałam.
Jeżeli by się zajęcia z zumby odbywały w Kcyni, to by był dobry pomysł?
Z tego co wiem, to zumba była w Kcyni. W tej chwili chyba jest przerwa, ale zimą odbywały się zajęcia, przyjeżdżała pani z Wągrowca, ale no nie wiem, teraz chyba jest przerwa. Ale myślę, że warto by było promować tą formę wypoczynku, ćwiczeń.
Coś w tym rodzaju, tak?
Jeżeli patrząc pod kątem wiekowym, zumba według Pani jest dla każdego?
Od pięciu do siedemdziesięciu.
A jak ktoś nie ma poczucia rytmu?
Trudno, będzie ćwiczył jak uważa i tańczył jak uważa. Przecież nikt na nas nie patrzy, bawimy się, prawda?
Czyli ogólnie rzecz biorąc, reasumując, zachęcamy.
Tak, zachęcamy wszystkich od pięciu do osiemdziesięciu.
Naprawdę jest świetna akcja. Tutaj Ania zorganizowała całą taką fajną grupę do wspólnego ruchu na, co prawda może nie na świeżym powietrzu, co by się przydało, ale yy, to jest takie oderwanie, wiecie co Państwo, oderwanie od dnia codziennego. Trochę ruchu, muzyka, towarzystwo przyjemne, także super akcja, no polecam udział w każdej podobnej. Super.